Tak, no to trudno jakby dyskutować tutaj z liczbami. Oczywiście jest dokładnie tak, jak pan doktor wspomniał, natomiast ja bym zwrócił uwagę na,
Mhm. Będziemy to jeszcze omawiać potem, prawda? Bo to na razie tylko suche dane.
tak, ja, ja bym zwrócił uwagę na, na dwie rzeczy, że te dane coś mówią, tak, natomiast mówią nam o przede wszystkim o sytuacji, która jest obecnie.
Mhm.
Nie wiem, jak sytuacja się potoczy w następnych miesiącach i również musimy rozgraniczyć dwa zjawiska.
Tak. Mhm.
Pierwsze zjawisko to jest pierwsze uderzenie, pierwsze lockdowny i tak dalej.
Mhm. Tak.
One spowodowały kryzys podaży i popytu w związku z tym, że się nie, produko- nie produkowano w wielu państwach lub też nie było popytu, więc to jest ten pierwsze uderzenie i państwa przechodziły to uderzenie w różnych też w różnym czasie. Chiny odczuły to najbardziej w miesiącu lutym, natomiast już w marcu, tak jak tutaj też pan Stanisław wielokrotnie mówił, też w innych jakby pisał i tak dalej, w marcu już widać pewien rozwój sytuacji, powrót pewnych,
Mhm. Tak, tylko pytanie, na ile on będzie mocny. Tu też trzeba pamiętać.
natomiast trwało to tylko jakby w pewien sposób trwało to miesiąc, natomiast widzimy, że jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, mieliśmy do czynienia z najgorszą sytuacją teraz w kwietniu, natomiast tam sytuacja kryzysowa dalej trwa.
Mhm.
Może się to przeciągnie, więc jakby mamy pewną rozbieżność czasową, no to i również jakby tylko widzimy to, co jest związane tak naprawdę na teraz z tym pierwszym uderzeniem, czyli z faktycznym kryzysem jakby rozpoczęcia pandemii.
Mhm.
Będzie szereg fal wtórnych, które będą związane z różnymi procesami, z procesami związanymi z tym, jak gospodarki będą powstawać, ale też z tym, w jaki sposób będą to robić. Czy dalej będziemy w ten sam sposób współpracować między państwami, czy być może przeniesiemy gdzieś produkcję i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak.
Więc to jest jakby szereg pytań i myślę, że ta sytuacja obecnie mówi już, jak wygląda jakby to pierwsze uderzenie, natomiast nie mówi niczego o tym, jak świat będzie wyglądał po kolejnych jakby tych falach wtórnych i zjawiskach, które podążą za tymi falami.
Mhm. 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 To jeśli pozwolisz, Arku, to ja jeszcze bym trochę tak pociągnął ten wątek, bo tutaj słusznie właśnie Paweł zauważył. Problem w porównaniu tych danych jest taki, że właśnie no, w różnym momencie oba te mocarstwa musiały się skonfrontować z kryzysem z COVID dziewiętnaście. W Chinach to było szybciej, także no, ja nie wiem, czy to jest poprawne myślenie, ale, ale powiedzmy, że tutaj sformułuję. No może być tak, że oni to już mieli, przepracowali to i teraz będą wychodzić. Natomiast Stany Zjedno- w Stanach Zjednoczonych pojawił on się później. No i pytanie, ile on w Ameryce będzie trwał? No nie jest specjalnie odkrywczym stwierdzenie tego, że w sytuacjach takich kryzysowych państwa autorytarne, mając więcej narzędzi, performują nieco lepiej. Ale to jeszcze będziemy sobie, myślę, rozważać trochę w dalszych punktach, bo no nie chciałbym tu za bardzo też namieszać. Zresztą wiadomo, trudno jest czasem rozdzielić.